Aga jest nauczycielką wczesnoszkolną. Nie zarabia dużo. Nawet nie wiem, czy można powiedzieć, że mało zarabia. Ale dorabia. Jak może, są trudne czasy, ciężkie. Ona ostatnio po nocy wraca do domu, ja na nią patrzę, ona taka zmarnowana, mówię: Aga, co ty takie sine usta masz? Jagody jadłaś? A ona mówi, że z wywiadówki wróciła. Ciekawe te wywiadówki teraz robią. A mój ojciec nigdy nie chciał chodzić. Zawsze matka chodziła. A do Agi na wywiadówki właśnie dużo ojców przychodzi. Ona się nawet lepiej z tymi ojcami dogaduje niż z matkami. Tak jest, że jak po wywiadówce do niej podchodzi jakiś zdenerwowany ojciec, to zawsze wyjdzie zrelaksowany.